Tak jest! Shaker!
Całkiem nieźle, kolego, ale ja zaraz pokażę ci rzut kłodą! Tak jest! Pobiłem rekord!
Nie na długo! I już po rekordzie! Niosę katastrofę! Rhinomite!
Uważaj!
O co im chodzi?
Szorstka przyjaźń?
Miejmy nadzieję, że przyjaźń zwycięży.
Musisz się bardziej postarać, jeśli chcesz być lepszy niż ja!
Tak myślisz? No to zobacz, co potrafię!
A skąd ty wziąłeś rakiety?
Zazdrościsz? Wow, bójka w locie!
Hej, tak to się nie liczy!
Już o tym pomyślałam! Tiger Shark potrzebuje pomocy, a ratunek to moje drugie imię! Wóz strażacki rozpoczyna akcję! Już do ciebie lecę, Tiger Shark!